Modyfikacja Crystals Overhauled dodaje do gry nowe kryształy, z których zrobimy nowe narzędzia oraz zbroje z efektami. Zacznijmy od Citrine Crystal. Zbroja z tego kryształu jest odporna na niszczenie poprzez lawę. Nosząc pełny set, dostajemy nieskończony efekt siły. Kryształ znajduje się od pierwszego do pięćdziesiątego siódmego poziomu. Kolejnym kryształem jest Malachit. Ta zbroja również daje efekt siły. Znajduje się od pierwszego do czterdziestego piątego poziomu. Szafirowa zbroja daje oddychanie pod wodą oraz efekt delfina. Pojawia się od minus sześćdziesiątego czwartego poziomu do szesnastego. Rhodochrosite Crystal. Przyznam, że dość dziwna nazwa. Pojawia się zazwyczaj na minus dwudziestym trzecim poziomie i nie posiada efektów. Celestite Crystal jest dość pospolity i również nie posiada specjalnych efektów. Heliodor Crystal ma ciekawy efekt, mianowicie każda część zbrojki daje jeden exp co pięć minut. Znajduje się pomiędzy czterdziestym i dwusetnym poziomem. Peridotite Crystal znajdziesz poniżej zerowego poziomu. Zbroja świetnie zwalcza odrzut. Spodnie nadają nieskończoną szybkość. I został najlepszy kryształ, czyli Onyx. Znajduje się w Endzie i jest bardzo rzadki. Poziom zbroi jest równy neterytowej. Z każdego kryształu można zrobić blok dekoracyjny. Atmospheric Phenomena dodaje do gry meteoryty. Nie wszystkie meteoryty można znaleźć w dziurach na ziemi. Niektóre wciąż spadają z nieba. Spadające meteory i komety będą czasami pojawiać się na niebie. W środku meteorytu znajduje się kapsuła, lecz aby ją opróżnić, musimy podstawić pod nią lejek. W przyszłości pewnie będzie interfejs jak w skrzyni. Kapsuły mają wiele kolorów. W meteorytach znajdują się bloki, których nie spotkamy normalnie na świecie, a w kapsule może pojawić się ulepszenie do narzędzia. Dzięki takiemu ulepszeniu nasz kilof zdobywa dwadzieścia pięć procent szybkości kopania. Ewewukek's Musket dodaje do gry trzy nowe bronie. Jest to pistolet oraz strzelba. Do strzelby możemy dodać miecz i wtedy mamy dwa w jednym. Zasięg broni jest naprawdę pokaźny. Strzelbę robi się prosto, a wszystko zobaczycie dzięki takiej modyfikacji jak J. Your items are safe. Dzięki tej modyfikacji po śmierci nasze itemy będą bezpieczne. Jeśli umrzemy, to na czacie pojawią się współrzędne naszych itemów. Natomiast gdy mamy w ekwipunku kłody drewna, to zrobi się w miejscu śmierci skrzynia ze stojakiem na zbrojkę. W skrzyni będą nasze przedmioty, a na stojaku nasza zbroja oraz głowa.
Modyfikacja Iron Repair Kits dodaje do gry przedmioty do naprawy naszych narzędzi i zbrój. Jest ich kilka typów i każdy z nich naprawią inną ilość wytrzymałości przedmiotu. Nie można ich nosić w ekwipunku, gdyż bardzo spowalniają. Najlepiej brać je ze skrzyni, gdy ich potrzebujemy. Aby naprawić przedmiot, trzeba go włożyć do lewej ręki. Modyfikacja Elytra Chestplates dodaje możliwość łączenia elytry ze zbroją diamentową i neterytową. Potrzebujemy do tego specjalnego ulepszenia, które znajdziemy w Endzie. Dzięki temu nie będziemy musieli wybierać między zbroją a lataniem. Ring of the Unseen. Ten mod wprowadza pierścień, który pomaga uniknąć konfliktu z mobami. Gdy przechodzimy obok potworów, to zachowują się, jakby nas nie widziały. Wystarczy trzymać go w głównej dłoni. Gdy trzymamy go w ekwipunku, a nie w dłoni, to tylko fantomy nas nie widzą. Jeśli na chwilę zdejmiemy z ręki pierścień, to moby będą wiedziały, gdzie jesteśmy i nie uciekniemy im. Trajectory Preview jest czymś bardzo przydatnym. Mianowicie, używając przedmiotów takich jak Ender Perła, jajko, śnieżka, łuk i kusza, widzimy dokładnie miejsce, w które wyląduje rzucany przedmiot. Pojawia się linia, która wskazuje tor lotu. Jest to łatwy sposób na poprawienie celności. Modyfikacja Reeves's Furniture dodaje ogromną ilość mebli do gry. Możemy zrobić zabudowanie do łazienki, kuchni, salonu. Tekstury mebli są na wysokim poziomie, a dodatkowo meble drewniane są w wielu wariantach drewna. Do robienia tych mebli potrzebne nam nowe deski i materiały. Robi się je w szlifierce. Połączenie modyfikacji F T B Chunks i F T B Teams dodaje mega fajne funkcje do gry. Przy użyciu tych modów poprawia się jakość grania z kolegami na serwerze. Mamy tu minimapę, na której wybieramy chunki, które zostają przez nas zaklepane, a nasi koledzy nie będą mogli na nich kopać, chyba że dołączą do naszej drużyny. Każda drużyna ma swój własny czat. Na minimapie podświetla się teren innego teamu. Wszystkie ustawienia mapy oraz waypointy możemy dostosować pod siebie.
Let's Forge Bronze and Iron. Modyfikacja dodaje zbroje i bronie w starożytnym stylu. Każdą zbroję robi się w uniwersalny sposób. Pojawiają się tu konie o innych teksturach. Brąz oraz inne surowce możemy tworzyć dzięki kotłowi. W nim też zrobić można odlewy, które posłużą do zrobienia broni takich jak topory, miecze, sztylety oraz włócznie. W przyszłości autor chciałby dodać więcej zbrojek o tematyce różnych innych cywilizacji. True Darkness. Elementary dodaje nowy, przerażający świat do Minecraft. Wejście do niego nie jest takie proste. Najpierw musimy się przespać. Wtedy podczas snu otrzymujemy zadanie, aby znaleźć klucz w zakopanym skarbie. Po zdobyciu go trzeba znów iść spać, a wtedy dostajemy kolejne zadanie. Musimy zdobyć kolejny klucz, który znajdziemy w starożytnym mieście. Gdy mamy już oba klucze, musimy położyć się spać z jednym w lewej, a drugim w prawej ręce. Otrzymujemy specjalny tablet, którym teleportujemy się do tego ciemnego świata. W nim czeka na nas mnóstwo potworów, które gotowe są nas zaatakować. Znajdziemy tu potężne bossy oraz struktury do eksploracji. W świecie tym nie możemy kopać bloków, a więc samo to jest ogromnym utrudnieniem. Używając ponownie tabletu, teleportujemy się z powrotem. Modyfikacja Blossom Blade dodaje do gry nową strukturę, która pojawia się na wiśniowym biomie. Jest to żelazny mieczyk wbity w kamień. Posiada on zaklęcie ostrość pięć oraz porażenie pięć. Można go bez problemu podnieść oraz z niego korzystać. Ciekawa opcja na początek gry. Zresztą ten mieczyk ma całkiem dużo obrażeń z tymi zaklęciami.